Wiadomość Wszechświata dla Ciebie w dniu dzisiejszym. Wiadomość Wszechświata dla Ciebie w tym dniu jest pełna optymizmu i nadziei. Aniołowie pragną przekazać, że stoisz przed wyjątkowym okresem pełnym możliwości, dobrych wieści i cudów, które rozwiną się w Twoim życiu. Ta perspektywa niesie ze sobą niezwykłe bogactwo, które jest w drodze, a najlepsze jest to, że ta obfitość do Ciebie dotrze łagodnie, nie wymagając nadmiernego wysiłku z Twojej strony. W tym obiecującym scenariuszu ważne jest, abyś przygotował się na przyjęcie nie tylko bogactwa materialnego, ale także duchowego bogactwa, które życie oferuje. Bądź otwarty na przyjęcie obfitości w różnych formach, począwszy od spełnienia marzenia o nowym domu, aż po odkrycie nowych możliwości zawodowych, które mogą otworzyć przed Tobą nieoczekiwane drzwi. Ponadto bądź czujny na gesty miłości, które nadchodzą, czy to w postaci szczerej wyznania, czy wyrażenia uczucia, które głęboko dotknie Twojego serca. Pamiętaj, że te wydarzenia nie są przypadkowe, są to jasne znaki, że stoisz przed wyjątkowymi i cudownymi chwilami tego dnia. Archaniołowie ciężko pracują, aby oblać Cię i Twoją rodzinę swoimi błogosławieństwami. Dlatego tak istotne jest, aby pielęgnować głębokie poczucie wdzięczności za to, co już posiadasz, i za nadchodzące możliwości. Wierz mocno, że jesteś na właściwej ścieżce i w miarę jak idziesz naprzód, Twoja droga będzie pełna łagodności, ujawniając głęboką obfitość i wiele szczęścia. Aby uścisnąć to błogosławieństwo i przyciągnąć jeszcze więcej pozytywności, śmiało wypowiedz następującą afirmację: witam miłość, radość, obfitość i szczęście w moim życiu. Wyrażam głęboką wdzięczność, dziękuję, dziękuję, dziękuję. W ten sposób wzmacniasz manifestację tych błogosławieństw w swojej podróży i pozwalasz na pełne rozkwitnięcie piękna życia na Twojej drodze. Bądź gotowy na przyjęcie i świętowanie wszystkich darów, które nadchodzą. To była wiadomość dzisiaj. Mam nadzieję szczerze, że Ci się podobała. Kończę tutaj i czekam na Ciebie w kolejnym filmie.